Hej, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z GTA 5. Mam dla was kolejną ciekawostkę, tym razem w klubie ze striptizem. Pewnie nieraz tutaj wchodziliście, tak, ale wiadomo, z zupełnie innym tutaj zamiarem niż ja. Ja dzisiaj pokażę wam ciekawostkę, którą tak naprawdę pewnie nieraz pominęliście, a zobaczcie, kogo tutaj mamy. To jest oczywiście randomowa osoba, którą możemy sobie w GTA spotkać. Jakaś tutaj recepcjonistka, która no, obsługuje tutaj ten klub ze striptizem, ale mi naprawdę bardzo przypomina jedną ze znanych piosenkarek. Oczywiście mowa tutaj o Rihannie, czy jak nie wiem, ja zawsze nie potrafiłem tej ksywki jej wymówić. Rihanna, tak? Rihanna? Tak, chyba ona się nazywa. Jest to postać naprawdę bardzo podobna do niej i jeśli chodzi o tą kwestię, to pomyślałem sobie, że pokażę wam tą ciekawostkę. Myślę, że sami możecie sobie tutaj podjechać do tego klubu ze striptizem i sobie to zobaczyć, ponieważ ta postać zawsze w tym klubie, w tym miejscu po prostu występuje. Tak więc kiedykolwiek tutaj przyjedziecie, zawsze ta postać przykładowo w moim tutaj przypadku się pojawiała. Ale też przy okazji pokażę wam kolejną ciekawostkę, która jest nawiązana do polskiego akcentu, ponieważ zobaczcie, no bo klubu ze striptizem mamy tutaj reklamę jakiegoś, nie wiem, co to w ogóle jest, ale jest to moim zdaniem nawiązanie do gry Dead Island. O tym powiadomił mnie jeden z moich widzów i bez wątpienia to logo jest bardzo podobne do logo polskiej gry Dead Island. No tam na tej palmie wisiał trup, który był tak jakby literką I, czyli Island. Ale to logo jest bardzo podobne. Też pewnie gdzieś w tle macie logo tutaj teraz pokazane właśnie gry Dead Island. Będziecie mogli sobie to porównać. No bez wątpienia jest to jakiś akcent tutaj polski umieszczony w GTA 5, z czego powinniśmy się cieszyć, tak? Ja jestem dumny, że twórcy Dead Island wybili się tak mocno, że ta gra jest rozpoznawalna na całym świecie, z czego się cieszę po prostu. I też właśnie jakieś nawiązanie w GTA 5 tutaj mamy. Tak więc przy okazji miałem okazję pokazać wam tą Rihannę, czy jak jej tam na imię, czy tam jaki ma pseudonim. Oraz oczywiście to nawiązanie do Dead Island. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, no i trzymajcie się do kolejnych odcinków z GTA 5. Cześć!